Doktor Ryan Burge zapewnia, że wysyłając twoje dziecko na uniwersytet, nie ma reguły, że straci tam wiarę. Jeżeli odejmiesz sobie szczyptę soli dziennie, możesz ucieszyć swoje serce. Natomiast czytając nową książkę pastora Jonesa, jest szansa, że unikniesz alkoholizmu. Gabi Barrett ogłasza premierę melodycznie intymnych zwierzeń na temat macierzyństwa i miłości, natomiast luteranie zapraszają młodzież z całego świata do innowacyjnego programu stypendialnego. Z kolei Watykan ostro wypowiada się na temat nowoczesnych systemów uzbrojenia, które niekoniecznie przyczynia się do ochrony ludności cywilnej. Środa, dwudziestego drugiego listopada, Radio Safira zaprasza do wysłuchania chrześcijańskiego serwisu informacyjnego.
Stały obserwator z Watykanu przy Biurze Narodów Zjednoczonych w Genewie, arcybiskup Ettore Balestrero, stwierdził, że interesy gospodarcze i geopolityczne często przeważają nad szacunkiem dla ludzkiej godności. Podkreślił, że międzynarodowe prawo humanitarne powinno chronić godność ludzką, ponieważ często naruszane jest przez wojskowe i polityczne imperatywy. Zwrócił uwagę na problem używania broni kasetowej w obszarach zaludnionych oraz wezwał do wzmocnienia ochrony ludności cywilnej. Ostatnio zajął się też kwestią autonomicznych systemów uzbrojenia, nawołując do negocjacji w sprawie wprowadzenia moratorium na ich rozwój.
Politolog doktor Ryan Burge na podstawie wieloletnich obserwacji obala mit, że wyższe wykształcenie sprzyja odrzuceniu wiary. Osoby z wyższym i podyplomowym wykształceniem są bardziej religijne niż pozostałe grupy badanych. Podkreśla znaczenie aktywnego uczestnictwa w życiu kościelnym oraz zaangażowania w chrześcijańskie inicjatywy na uczelniach. Jego badania ujawniają także trend odchodzenia od kościoła wśród starszych milenialsów.
W placówce Dorkas w Debreczynie na Węgrzech kościół United Methodist wspiera uchodźców z Ukrainy. Od ponad roku obóz stał się domem dla około dwustu pięćdziesięciu osób, w tym dla mniejszości Romów. Kościół zapewnia mieszkańcom żywność, wsparcie duchowe i dach nad głową. Finansowanie utrzymania placówki wspiera United Methodist Church z Niemiec.
Pastor Steve Gaines, były prezydent Południowej Konwencji Baptystów z U S A, ogłosił podczas ostatniego niedzielnego nabożeństwa, że zdiagnozowano u niego raka nerki. Lider poprosił wiernych o modlitwę. Gaines, który pełnił funkcję prezesa konwencji, planuje leczenie w ośrodku M D Anderson Cancer Center w Houston. Po ogłoszeniu pastorzy i wierni wspólnie modlili się za zdrowie Steve'a, który ma spędzić najbliższe tygodnie na badaniach i leczeniu.
Luteranie zapraszają młodzież do tworzenia projektów międzywyznaniowych w ramach Światowego Tygodnia Harmonii Międzyreligijnej w przyszłym roku.
Celem jest wspieranie współpracy między ludźmi różnych wspólnot religijnych. Światowa Federacja Luterańska oferuje finansowanie małych projektów prowadzonych przez młodzież, mających na celu budowanie konstruktywnych relacji międzywyznaniowych. Każdy projekt zatwierdzony przez kierownictwo Kościoła Członkowskiego może otrzymać finansowanie. Projekty powinny być rozwijane we współpracy z lokalnymi szkołami, grupami studenckimi lub wiejskimi. Termin składania wniosków to siedemnastego grudnia.
Naukowcy z Northwestern Medicine, Vanderbilt University Medical Center i University of Alabama wskazują, że nawet osoby leczone farmakologicznie na nadciśnienie mogą jeszcze bardziej je obniżyć, ograniczając spożycie soli. Badania ujawniły, że redukcja tak soli jak sodu jest korzystna dla wszystkich, niezależnie od przyjmowania leków na nadciśnienie. Efekt obniżenia ciśnienia jest szybki i bezpieczny. Badacze wskazali, że mnóstwo soli ukrywają produkty spożywcze przetworzone i gotowe. Zachęcają konsumentów do bardziej wnikliwego czytania etykiet zamieszczanych na opakowaniach produktów.
Pastor C. Don Jones opisuje swoją walkę z alkoholizmem w książce The Sun Still Shines – The Legend of a Drunken Pastor. W rozmowie z United Methodist News Jones mówi o swojej ośmiomiesięcznej walce z nałogiem, w której ostatecznie zwyciężył. Don Jones, który jest pastorem kościołów metodystycznych w Andersonville i Haskell, ma nadzieję, że jego książka pomoże innym zmagającym się z uzależnieniem. Pomimo osobistych i zawodowych wyzwań, dąży do bycia lepszym pastorem i kontynuuje naukę teologii oraz dużo się modli.
Gabby Barrett ogłasza premierę długo wyczekiwanego drugiego albumu Chapter and Verse, który ukaże się drugiego lutego w przyszłym roku. Artystka, zdobywczyni wielu platynowych płyt, prezentuje wzruszający singiel Growing Up Raising You. Nowe wydanie jest kontynuacją jej platynowego debiutu Goldmine. Artystka obiecuje jeszcze bardziej osobiste teksty piosenek. Barrett, opisując Growing Up Raising You, podkreśla osobisty charakter piosenki na podstawie własnych doświadczeń jako matki i żony w wieku zaledwie dwudziestu trzech lat.
To był serwis informacyjny Radia Safira. Katolicy, protestanci i prawosławni razem. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.